Komisariat Policji dyżurny, słucham.
Dzień dobry. Wie pan co, mam takie pytanko do pana. Niech mi pan powie po prostu, chodzi mi o kwestię gazu, bo wy jesteście państwo jakby fachowcami od tego. Chodzi mi o coś takiego po prostu, z jakiej odległości jest, nie wiem, bezpieczne psiknięcie komuś gazem? Czy są jakieś po prostu, nie wiem, przepisy w tym kierunku albo coś w tym stylu?
Tak, proszę pana, w internecie pan znajdzie takie przepisy, zależy jaki gaz.
Aha, czyli musimy patrzeć po prostu na gaz, który używany jest po prostu przez producenta, tak?
Tak, no jakieś tam są zawsze zalecenia. W jakiej odległości tam mniej więcej.
Rozumiem, a nie... Okej.
Nie kierujemy w twarz, tylko kierujemy poniżej.
Okay. Rozumiem, a jeżeli ktoś tam skieruje w twarz, albo w oczy, albo w usta, to to jest... Yy...
Generalnie, proszę pana, jeżeli ktoś wykupi gaz i tak zrobi, to wie pan. I pana psiknie w twarz, w, w, w obronie, to też nic złego nie zrobi. My jako policja, jako służba mamy swoje przepisy, a co do obywateli, to proszę pana nie wiem.
A... Okej, a to gdzie, a kto gdzie mógłbym, gdzie mógłbym właśnie po prostu poczytać na tego jako służba po prostu, gdzie są te przepisy?
A pan jest służba?
Nie, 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 ja jestem obywatel...
No w internecie sobie pan znajdzie, proszę pana.
Ale...
Zada pan pytanie i na pewno pan tam jakieś tam znajdzie różne, że tak powiem, opisy i tak dalej.
No ale to nie, no chciałbym się pokierować czymś fachowym, żeby nie czytać jakichś bajek po prostu, czymś, czym wy się kierujecie. Takimi...
Ja panu nie dam naszych przepisów, a dlaczego ja mam panu nasze przepisy dać? No to są nasze wewnętrzne przepisy.
No ja rozumiem, ale to są dla obywatela również po prostu, czy tylko dla policji po prostu, jak to...
Policji, proszę pana.
No ale to my jako obywatele nie mamy prawa wiedzieć po prostu, w jaki sposób wy się macie zachować z gazem?
Słucham?
Czy my jako obywatele nie mamy prawa wiedzieć, w jaki sposób policja powinna po prostu zachowywać się z gazem, żeby przestrzegać...
To niech pan zada do, do, do swojej komendy takie pytanie i panu udzielą odpowiedzi. Biorą pan.
No ale to wie pan co, no zadaję do tej komendy, która ostatnio po prostu używała tego gazu.
Do widzenia panu, bo jestem zajęty, mam tutaj interesanta.
Proszę pana, ja jestem, pe... ja, ale ja jestem, ale ja jestem również petentem. Skoro pan odebrał, to powinien pan... Popatrzcie się na bezczelność, na bezczelność, jak mają nas w dupie po prostu. Na nas szukają codziennie po prostu mandatu, oby zarobić. Te nieroby jedne po prostu, te nieroby, nieuki po prostu, tak? Bo już inaczej po prostu nie powiem. Nie umieją odpowiedzieć na żadne pytanie, na żadne pytanie, tak? Na ciebie, obywatelu, szykują po prostu mandat. Yy, No chcą cię ukarać, chcą zarobić jako spółka po prostu pod numerem D A N S zarejestrowani są po prostu w tych Stanach Zjednoczonych, czyli czysty biznes robią na nas. Popatrzcie się, jak traktują obywatela. Dzwonisz i chcesz się dowiedzieć w normalny, grzeczny sposób, gdzie masz po prostu się poinformować, doczytać. Wiecie po co? Po to, żeby być po prostu jakby biegłym, mądrzejszy w tym. Nie. Oni po prostu wszystko robią, byle tylko i wyłącznie po prostu mataczyć, kłamać i oszukiwać ludzi, byle im się dobrze żyło. No, nazwałbym to brzydko, ale dzisiaj mam miły dzień. Także nie pozdrawiam policji z Radomia, gdzie ostatnio po prostu odbyły się dantejskie sceny. Funkcjonariusz policji z gazem doskakiwał do ludzi po prostu, którzy już nawet siedzieli na ziemi. Przechodzień był po prostu, który szedł normalnie, też go zaatakował tym gazem. Chore, po prostu chore. To nie mamy policji, mamy po prostu S B C i ZOMO. Nic więcej. Miłego dnia życzę.